Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj sobota rano. Jak co, no powiedzmy nie każdą sobotę, ale wiele sobót. Dzisiaj lektura, zachęta do lektury. Na lotnisku w Lagosie, między innymi małymi sklepikami, są takie małe sklepiki między innymi. Jest też taki sklepik z literaturą chrześcijańską. No dam bardzo hermetyczną literaturą chrześcijańską. No i kupiłem sobie chyba trzy książki. Jedną chciałbym dzisiaj skomentować. Nazywa się Nakazywanie porankowi. Tak wygląda ta książka. Króciutka, malutka, no ale też powiedzmy sobie, może nie taka, może nakazywanie porankowi wystarczy tej treści. Książeczka przez pewną osobę, która prowadzi Mountain of Fire and Miracles Ministries, czyli Góra Ognia i Cudów służba. To skądinąd jest ciekawe dla mnie, że człowiek, który taką służbę prowadzi, rozmawiałem z panią, która w tym sklepie pra- pracowała, mówi, że jest dosyć znany i, i wpływowy. Na ile to prawda, nie wiem, no ale z drugiej strony, jak ktoś ma swój sklep na, na lotnisku, to coś, coś świadczy. No właśnie, no i to jest taki, taka, i to jest przykład niestety książki, która jest kompletnie odjechana, kompletnie niebiblijna. Zaczyna się w ogóle, dlaczego mówię, że to akurat, bo, no bo parę tygodni temu mówiłem o takiej książce o grzechach pokoleniowych. W tej książce może nie z wszystkim się zgadzałem, ale generalnie z wieloma rzeczami się zgadzałem. Gdzieś miałem wrażenie, że ten człowiek naprawdę rozumie Biblię, stara się ją zrozumieć jak najlepiej i, i mówi o pewnej rzeczywistości, która jest doświadczalna przez nas i to nie jest jakaś fikcja. No ten też mówi o rzeczywistości doświadczalnej, ale mówi w sposób trochę dziwny. Więc tak się ten pan nazywa w ogóle doktor Olukoya. No i on zaczyna, słuchajcie, od Księgi Joba, od trzydziestego ósmego rozdziału i, i dwunastego wersetu. Czy kiedykolwiek, odkąd żyjesz, powołałeś świt, a zorzy wskazałeś jej miejsce? No i teraz może zacznę od takiej krótkiej refleksji odnośnie Księgi Joba. Znaczy Księga Joba, nie będę o całej strukturze Księgi Joba mówił, ale w takim, można powiedzieć, najważniejszym momencie, kiedy, kiedy Job wątpi, kiedy Job oskarża, kiedy Job jest rozgoryczony, ale się nie wypiera Boga, Bóg mu pokazuje różnicę między Bogiem a, a, a Jobem, między Bogiem a stworzeniem i zadaje mu takie pytania, które są trudne i które właśnie mają wykazać różnicę pomiędzy Bogiem, Stwórcą, a człowiekiem. I, i, i pyta mu, pyta mu, pyta go, przepasz jak mąż swoje biodra, będę cię pytał, a ty mnie pouczysz. Gdzie byłeś, gdy zakładałem ziemię?
Powiesz, jeśli wiesz i rozumiesz. Kto wyznaczył jej rozmiary, czy wiesz? No i na te wszystkie pytania Job, Job musi odpowiedzieć, no nie wiem, nie rozumiem, nie było mnie tam. No rzeczywiście masz rację, bo ja po prostu, no, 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 bo, no bo nie wiem, no, bo, bo, bo to są za wysokie progi na moje nogi. I tak samo dokładnie jest z tym stwierdzeniem, czy odkąd, kiedykolwiek odkąd żyjesz powołałeś świt. No Job musi powiedzieć, no nie, nie powołałem świtu. No taka jest odpowiedź, taka jest odpowiedź, którą Job musi właśnie stwierdzić. Natomiast pan Olukoya twierdzi, że ten werset należy czytać w sposób pozytywny, to znaczy, że to jest pewne wyzwanie dla chrześcijanina. Chrześcijanin powinien powoływać świt. A co? A co? No, swoją drogą, wszystkie te takie argumenty, yy, wszystkie takie argumenty, że my, to wszystko jest dla nas, one, one, one brzmią fajnie, bo one zazwyczaj się opierają na tym, że my to robimy ze względu na moc Chrystusa, w Chrystusie, Jego krwa, Jego krew i tak dalej, pozycja w Chrystusie. To wszystko brzmi, to wszystko brzmi dobrze, bo to wszystko to jakby wskazuje na Chrystusa pośrednio, tak? Przynajmniej. Aczkolwiek tak naprawdę, kiedy patrzymy na to uważniej, co ci ludzie chcą robić, to oni nie chcą mówić o Chrystusie, tylko chcą mówić o swoich problemach życiowych. I w ogóle to jest ciekawe, że cała ta, gdzieś cała ta teologia związana z, z lękiem, z, z egzorcyzmami, z przełamywaniem, ona ostatecznie jakby jest walką o moje błogosławieństwo, nie walką o Boże Królestwo, nie walką o Boże zwycięstwo, nie walką o Boże sprawy, ale walką o moje błogosławieństwo, moje zwycięstwo. No i tu jest mniej więcej to samo, to znaczy w ogóle to się zaczyna w taki sposób, jak ten, on, on już tutaj z, z, zaczyna w taki sposób, że będą tajemnicze sprawy. Ten temat jest tak nieznany, że wiele ludzi całe życie spędza nie wiedząc nic, a jednak ta wiedza wyznacza wiele rzeczy. I generalnie to jest też ciekawe, że jakby w takiej perspektywie właśnie takich, takich animistycznych trochę można powiedzieć kultur bardzo często czyta się, szczególnie w kręgach charyzmatycznych, Biblię jako wzór na egzorcyzm. Czyli takie troszeczkę taki podręcznik chrześcijańskiej magii, tak? Znaczy w magii jakby zawsze chodzi o to, że musi być jakaś ceremonia, muszą być właściwe słowa, muszą być, czy trzeba się odwołać do właściwej mocy we właściwy sposób. Jak te wszystkie formalne kwestie gdzieś tam się, że tak powiem, zahaczy się właściwie te wszystkie, te wszystkie haczyki, które, które pociągną tą moc do działania, to skutek właśnie będzie i skutek będzie taki, że przyjdzie ta moc, rozwiąże ten problem, o, o który nam chodzi. I tutaj generalnie jak się czyta tego człowieka, to jest dokładnie to samo. To znaczy on tutaj nas uczy praktyki y, przywoływania czy nakazywania porankowi. Y, take authority over this day in the name of Jesus. A drop, czyli weź autorytet nad tym dniem w imieniu Jezusa. I potem, a potem rób, no i tutaj jest cała, słuchajcie, lista pięćdziesięciu rzeczy, które trzeba zrobić, powiedzieć. Jak to zrobisz poprawnie, to zwyciężyłeś, masz tą moc, pójdziesz do przodu i generalnie nakażesz temu porankowi, żeby na przykład przyszli klienci do twojego sklepu, albo żeby na przykład deszcz spadł na twoją farmę. Ja, ja to rozumiem. Generalnie jakby rozumiem potrzeby tych ludzi, że oni są naprawdę bardzo, bardzo zależni od tego. A z drugiej strony to nie tłumaczy takiego egoizmu, to nie tłumaczy tego, że, no, że po prostu nie o to chodzi, że mamy przyjmować z ręki Bożej pewne rzeczy i to jest, no i właśnie, to jest może trochę wewnętrznie sprzeczne w tym sensie, że to nie jest proste dwie rzeczy ze sobą połączyć. Z jednej strony walczyć o pewne rzeczy, bo ja się zgadzam, że bardzo często chrześcijanie po prostu nie walczą, są bierni, to jest złe i to jest niedobre. I tu się zgadzam z tym charyzmatycznym przekonaniem, że, że trzeba walczyć, no, że bez walki nie ma, po prostu nie, nie dostaniemy nic bez walki. No, trochę tak jak Jakub musiał walczyć z Bogiem o błogosławieństwo. No jak nie, nie powalczysz z Bogiem o błogosławieństwo, to Bóg ci go nie da, bo on jest, ono jest za cenne, żebyś po prostu dostał je leżąc brzuchem do góry. Tak nie przychodzą Boże błogosławieństwa. Trzeba powalczyć. Ale z drugiej strony nie możemy dojść do jakiejś, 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 jakiegoś, jakiejś fikcji, jakiejś abstrakcji, że nakazujemy porankowi, bo, no bo to jest Bóg, a nie my. I, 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 i oczywiście ktoś mówi, ale ja to w imieniu Jezusa zrobię. No ale Jezus ci nie daje tej mocy. To nie jest twoja moc. To nie jest twoja moc, to jest Boża moc. Bóg rezerwuje dla siebie pewną moc. I to jest głupota i, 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 i pewna i niezrozumienie swojej pozycji duchowej, żebyś zaczął robić rzeczy, które do ciebie po prostu nie należą. Znaj swoje miejsce. Znaj swoje miejsce. I rób solidnie to, co masz do zrobienia. I nie bój się, i rób. Ja nie mówię, że masz nie robić. Ale rób, ale w pokorze rozumiejąc swoje miejsce. Niestety w tych charyzmatycznych nauczaniach tego bardzo często brakuje. Wykrzywiają i, i co? No i takie głupoty wychodzą w skrócie. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoją, Twoje prowadzenie. Proszę Cię, Panie, abyśmy się nie bali. Proszę Cię, Duchu Święty, abyś wlewał odwagę w nasze serca. Ale też, Panie, abyś prowadził nas do pokory i, Panie, abyśmy znali swoje miejsce, wiedzieli, kim Ty jesteś, kim my jesteśmy w Tobie, co możemy zdobyć i co powinniśmy zdobywać i jak powinniśmy walczyć i co możemy stwierdzić, że jest nasze w Tobie, a co, Panie, powinniśmy rozumieć, że po prostu jest Twoje i jest powodem dla naszego uwielbienia i czci składanej tylko i wyłącznie Tobie. I daj nam, Panie, właściwe poznanie i prowadź nas, prowadź nas i w pokorze, i w odwadze. I bądź, Panie, w tym uwielbiony i wywyższony. Niech Twoje królestwo przychodzi w nas i przez nas. Polecam wspieranie mojej służby. Cieszę się, że jesteście ze mną. Z Bogiem i do zobaczenia.